Pierwszego maja w Działdowie już po raz kolejny odbędzie się mityng lekkoatletyczny z okazji Konstytucji trzeciego maja. Zawody organizuje Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Działdowie.
Jesteśmy na Działdowskim Stadionie. Trwają przygotowania do szesnastego mitingu z okazji uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. To już szesnasta edycja. Były tu wielkie gwiazdy sportowe. Marian Woronin, Jacek Wszoła, wielu, wielu, wielu wspaniałych sportowców. W tym roku gościem honorowym tej imprezy będzie Lidia Chojecka, wspaniała biegaczka, rekordzistka Polski na tysiąc pięćset metrów, rekordzistka Polski na trzy tysiące metrów, no i rekordzistka Polski na, na pięć tysięcy metrów. Lidia Chojecka potwierdziła przyjazd, będzie w sobotę, będzie w sobotę już w Działdowie, w niedzielę o godzinie jedenastej rozpoczynamy szesnasty miting z okazji Konstytucji trzeciego maja. Zapowiada się przepiękny miting. Przede wszystkim takiego mitingu jeszcze nie było w Działdowie. Jest to miting lekkoatletyczny pierwszej kategorii, a więc już najwyższej kategorii. Wyniki, które będą uzyskiwane na tym mitingu, będą wynikami honorowanymi przez Polski Związek Lekkiej Atletyki. Dlatego wiele pracy nas po prostu czekało i jeszcze czeka, ponieważ trzeba zamontować pomiar wiatru, ponieważ wynik powyżej, gdy wiatr wieje powyżej dwóch metrów na sekundę, wtedy wynik już jest nie, nie brany pod uwagę, a więc bardzo, bardzo dużo sędziów z licencjami, bardzo dużo takich różnego rodzaju e, szczegółów, które musimy dopracować i, i przeprowadzić. Szanowni Państwo, miting ten będzie przebiegał w trzech konkurencjach wiekowych: U czternaście, U szesnaście i kategoria Open. W każdej kategorii mamy, w U czternaście mamy sześć, sześć konkurencji, trzy dla dziewcząt i trzy dla chłopców. W kategorii U szesnaście również po trzy, po trzy konkurencje. No i w kategorii Open mamy po pięć konkurencji, a więc summa summarum razem jest dwadzieścia dwie konkurencje. Bardzo dużo zgłoszeń przyszło, nie tylko z naszego miasta, ale również z całego województwa. Jesteśmy na stronie Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, że w Działdowie odbywa się miting lekkoatletyczny z okazji Konstytucji, uchwalenia Konstytucji trzeciego maja, dwieście trzydziesta pierwsza rocznica uchwalenia tej konstytucji. Wszystko jest przygotowane. Jeszcze tylko szczególiki dopracować. No i pogoda musi nam dopisać, ponieważ e, w tym momencie pogoda będzie najważniejsza, bo mamy wszystko przygotowane, ilość startujących bardzo, bardzo duża i tylko pogoda będzie decydowała, czy ten meeting tam się do końca uda. Jeszcze Państwu chciałem powiedzieć, że Ten mityng będzie również wliczany do punktacji współzawodnictwa na najbardziej usportowioną szkołę miasta Działdowa za rok szkolny dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Będzie to już piętnasta, piętnasta, piętnasta impreza sportowa. Do tej pory przeprowadziliśmy czternaście imprez i piętnasta. Podsumowanie całego współzawodnictwa sportowego z uwzględnieniem mityngu z pier-, pierwszego maja będzie dwudziestego trzeciego czerwca w, w sali widowiskowej, e, Miejskiego Domu Kultury. Godzina dziesiąta, już jest to ustalona data. Z początku myśleliśmy, że to odbędzie się czternastego, ale doszliśmy do wniosku, że dwudziestego trzeciego, przedostatni dzień roku szkolnego, podsumowanie w Domu Kultury. Jeszcze raz Państwa serdecznie zapraszam na Działdowski Stadion. Naprawdę miting, jakiego jeszcze w Działdowie nie było. Miting pierwszej kategorii lekkoatletycznej Polskiego Związku Lekkiej Atletyki. Dziękuję bardzo.
Gościem honorowym działdowskiego mityngu lekkoatletycznego będzie Lidia Chojecka.